Witam Was, Skorpionki. To jest czytanie dla Was na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Karty są już przetasowane. Ja jeszcze tylko tak poruszę je przed y, ostatecznym rozkładem. Zobaczmy, co tu słychać u Was w tle na ten miesiąc styczeń. Paź pentakli, as kielichów i mag. Bardzo piękne, silne, inspirujące energie, które pozwalają Wam ruszać do przodu, które <clears throat> inspirują Was do działania, do rozwoju, do pełnej kreatywności. Dobrze, zobaczmy w takim razie energię ogólną miesiąca dla Was. Dziewięć buław. Dobra. Co z przeszłości wpływa na te czytanie? Paź mieczy. Co jest w głębokiej podstawie? Paź kielichów. Do czego dążycie, o czym marzycie? Głupiec. <laughs> Chcecie od nowa rozpocząć rozdział swojego życia. Fajnie. Najbliższa przyszłość. Dwa pentakle. Dołóżmy sobie tutaj jedną kartę. I cztery buławy. Wasza energia. Pięć pentakli. I energię z zewnątrz. As buław. Rada, wskazówka. Koło fortuny. Jakie będzie wyjście ze stycznia? Gwiazda. Pięknie. I co macie do przepracowania? Sześć pentakli. Mhm. Kochani, widać, że tutaj w styczniu będzie takie lekkie zmęczenie materiału, że tak powiem. To jest czas przegrupowania sił. To jest czas, gdzie zmęczony wojownik musi na chwilę przysiąść, pomyśleć sobie, jak usprawnić procesy, którym, którym poddajecie jakieś swoje aspekty w życiu. To jest moment, kiedy potrzeba jest pewnej refleksji i chwili odsapu, tak? Natomiast dziewięć buław mówi też o tym, że nie traćcie tego celu z waszej wizji, tak? Nie rezygnujcie, broń Boże, wierzcie w siebie, że wszystko jest możliwe, że naprawdę możecie sobie to wszystko ułożyć tak, jak wam się podoba, bo jesteście silni, jesteście mocni, już wiele wam się udało osiągnąć w danej dziedzinie, która was interesuje w styczniu. Dziewięć buław mówi, że naprawdę brakuje ci niewiele, żeby usprawnić ten proces, żeby było dokładnie tak, jak chcesz. Ważna jest wiedza, do której trzeba się dokopać i jej poszukać. Być może na to będziesz potrzebował, drogi Skorpionie, czasu. Natomiast na pewno po jakimś czasie trzeba otrzepać kurz, poprawić koronę i ruszać do przodu dalej w tym kierunku, który sobie wyznaczyłeś.
W głębokiej podświadomości bardzo piękna energia takiego radosnego dziecka. Mamy pazia kielichów, który jest otwarty na cuda, otwarty na niespodzianki, który mm, przeżywa jakiś cud wewnętrznie, tak? Czy to jakiś cud, który się wydarza w waszym życiu, docenienie tego, że cuda, zbiegi okoliczności, cudowne chwile są jak gdyby waszym udziałem w tym waszym życiu. Dla niektórych jest, sprawy być może dotyczą dzieci, wychowania, albo wiadomości, które otrzymaliście, albo uczenia się czegoś nowego, tak? Poznawania czegoś na nowo. Waszym marzeniem jest po prostu napisać nowy rozdział w swoim życiu, nowej księgi. Tak jak gdybyście dawali sobie szansę na to, że ten nowy rok i styczeń otwiera jakiś nowy etap w waszym życiu. Głupiec idzie w podróż, chcecie tej podróży, nieważne jaki będzie cel, ale chcecie doświadczać tego w pełni, radośnie, cudownie, z ogromną ciekawością, taką radosną tego właśnie dziecka, które cieszy się każdym dniem, cieszy się tym, że widzi tęczę, jak, tak jak gdyby widział to po raz pierwszy, cieszy się naturą, cieszy się ludźmi, których spotyka na drodze, cieszy się swoim życiem po prostu. Do najbliższej przyszłości przychodzą, przychodzi jakaś zmiana, która przynosi dużo radości w waszym domu, w waszej enklawie, w waszej rodzinie. Dla niektórych jest to też jakieś świętowanie, celebrowanie, czy to imienin, urodzin, zaręczyn, ślubów. Być może niektórzy podejmują dodatkową pracę, która będzie prowadzona jak gdyby dwutorowo, tak, jednocześnie, i to sprawia ogromną radość w domu i, i jest takie świętowanie, celebrowanie, że coś się udało fajnie dopiąć. Martwi mnie tylko to, że wy odczuwacie jakiś brak w styczniu. Jesteście w, właśnie w ta, troszeczkę w takiej energii przestoju, marzeń też o tym, że chcielibyście więcej, że chcielibyście lepiej. No, to jest normalne dla większości ludzi, tak, że marzymy o tym, żeby sobie usprawnić to życie, żeby było bardziej komfortowe i żeby na nic nam nie brakowało. Trochę was to zamartwia. Ale energie z zewnątrz są przepiękne, bo przynoszą ci energię asa buław, czyli kreatywności, działania w tym kierunku, żeby zabezpieczyć sobie ten brak. Czy to jest brak emocjonalny, czy to jest brak materialny, nieważne, wy będziecie wiedzieć.
o jakie obszary w waszym życiu chodzi. Natomiast energie z zewnątrz w styczniu są super, bo one wam dają do ręki oręż do tego, aby właśnie działać i przeciwdziałać temu brakowi, tak? Jaką macie wskazówkę od Wszechświata? Oddaj się swojemu przeznaczeniu, nie martw się za bardzo przyszłością, nie martw się tym brakiem, który w tej chwili odczuwasz w jakiś sposób wewnątrz własnej duszy i swojego serca, bo Wszechświat tu o ciebie zadba, tak? Tutaj mamy koło fortuny, które zawsze mówi o tym, że raz się jest na wozie, raz pod wozem, ale oto styczeń rozpoczyna naprawdę bardzo fajny okres w waszym życiu, w którym będziecie na wozie, moi drodzy, tak? I dlatego macie tutaj na wyjściu spełnienie marzeń, macie jakieś, jakąś gwiazdkę z nieba, która wam spada do rąk, macie ogromną ufność w to, że wasza podróż, wasze działania są właściwe i y, absolutnie spełniają wasze oczekiwania. Gwiazda mówi też o bardzo silnej opiece waszych przewodników duchowych, waszych przodków y, i siły wyższej po prostu. Dlatego jesteście pełni wiary i zaufania, że wszystko się pięknie ułoży i wszystko będzie tak jak trzeba. Do przepracowania macie energię balansu i harmonii, tak? Bo troszeczkę jesteście w rozchwianiu. Tutaj niby wszystko jest cudownie, niby macie naprawdę chęć rozpoczęcia czegoś nowego, macie tą radość w sercu, ale troszeczkę jest tutaj huśtawka nastrojów i, i to, w jaką wy reprezentujecie postawę, wy jako wy, trochę się gryzie z tym, co tak naprawdę jest wokół was. Musicie to ujednolicić, tak? Musicie doskonale operować własną energią, żeby była równowaga w energii dawania i brania. Nie możecie wiecznie czerpać od kogoś lub żerować na kimś, nie dając niczego w zamian. Ten brak i ta pustka może właśnie być spowodowana tym, że jest pewna dysharmonia właśnie w tej równowadze i harmonii w dawaniu i braniu. Dopowiedzmy sobie oczywiście drugą talią, <clears throat> co to zmęczenie tutaj oznacza, co wy tutaj będziecie sobie rozmyślać i nad czym, nad tą nową drogą, nad własnym domem, nad mieszkaniem, nad rodziną, jak wprowadzić do niej więcej radości, szczęścia, spełnienia, jak świętować każdy dzień. Piękne, piękne postanowienie, kochani moi, naprawdę super. I ono oczywiście ma swoje przełożenie dalej, tak? Bo mamy te cztery buławy tutaj już w najbliższej przyszłości. Więc pięknie to tworzycie i pięknie to budujecie.
Jakich, na jakie nowe rozdania czekacie? Czekacie na to, co przyniesie los, a wskazówka jest dokładnie taka sama. Niczym się nie martw. Życie ci przynosi naprawdę rozwiązania twoich problemów, przynosi ci same fajne energie, z których warto korzystać, z których warto mm, czerpać jak najwięcej. Mm, warto je dostrzegać przede wszystkim i je umieć wykorzystać, tak? Najbliższa przyszłość. Miłość, miłość, połączenie, zjednoczenie mm, i spełnianie marzeń. Fajnie. Dużo powietrza jest tutaj w tym, mówię, takiego oddechu wszechświata, tak? Wy też dajecie sobie przestrzeń na to, aby nie zamykać się na swoje marzenia, na swoje pragnienia, na, na to, że możecie napisać nowy rozdział w księdze swojego życia, że wszystko jest możliwe, że wiara i zaufanie dodaje wam skrzydeł. To jest naprawdę piękny przekaz. Zobaczmy, co z tym brakiem tutaj. Jaki brak wam doskwiera? Jaki brak tutaj wam, wam doskwiera? Opieracie się przed jakimiś nowymi początkami. Przychodzą jakieś wiadomości, które dają wam szansę na to, żeby rozpocząć coś nowego, ale wy nie za bardzo macie na to ochotę, tak? Bombardują was jakimiś wiadomościami, jakimiś informacjami, rozmowami na temat rozpoczęcia jakichś nowych projektów, ale wy nie chcecie w tym uczestniczyć. Wy się chcecie rozkoszować tym, co macie, tym, co, jaką namiastkę już złapaliście. Nie chcecie oddać tej radości dziecka, nie chcecie wchodzić w jakieś rutynowe sprawy, które mogłyby wam zepsuć ten nastrój, tak? Zobaczmy tą wskazówkę. No właśnie, a wszechświat przynosi nowe wyzwania. Nowe wyzwania, które być może budzą twój opór, dlatego że mm, nowe ścieżki, nowe wyzwania, nowe mm, zadania w obecnej sytuacji styczniowej mogą być zbyt prozaiczne, zbyt przyziemne, wyrywać was z tego stanu wyższych wibracji i sprowadzać trochę na ziemię. Dlatego nie za bardzo macie na to ochotę i czujecie się w jakiś sposób no, w takiej pułapce mentalnej na temat tego, co wam ten wszechświat tutaj daje. A jednocześnie chcecie tego nowego rozdania, tak? Chcecie tego nowego rozdania, chcecie, żeby cykl rozpoczął się od nowa, żeby ten nowy rok przyniósł zupełnie inne rozdanie. Gwiazda, która tutaj jest na, No, zobaczcie, przepięknie, dziewięć kielichów. Ona daje Wam, wyjście z tego stycznia daje Wam naprawdę taką pozycję szczęścia pełnego i radości z teraźniejszości, z każdego dnia, z każdej godziny, którą spędzacie na jakichś zajętościach, nie wiem jakich, ale które sprawiają też Wam wiele radości i wiele radości przynoszą do Waszej rodziny, do Waszego domu. Hmm, dlaczego mamy na wyzwaniu sześć pentakli? Być może niektóre skorpionki martwią się o swojego partnera, którego mają za mało, który być może lubi przebywać ze swoim towarzystwem, lubi przebywać ze swoimi przyjaciółmi i może czujecie się zazdrośni albo mniej zaopiekowani i no, postanawiacie, że coś z tym trzeba by było zrobić. W jakiś sposób przegadać sprawę albo doprowadzić do tego, żeby ta energia była równo wydawana, tak, i wam, i waszym przyjaciołom, i że jest to możliwe według was. No dobra, zobaczmy, jaki macie przekaz tutaj od zwierzątek jeszcze. Wilk. Przekształć wiedzę w mądrość. Hmm, piękna karta. Od razu widzę ym, takiego mądrego przewodnika stada, całej watachy, tak? Który swoją wiedzę, swoją mądrość, swoją jak gdyby nabytą wiedzę, którą zdobył swoim doświadczeniem, przekazuje dalej swojej rodzinie, swoim dzieciom, który pięknie prowadzi całe stado bezpiecznymi ścieżkami, tak? Wśród, wśród gęstego lasu. <clears throat> O co cię prosi tutaj ten wilk? O to, żebyś za nim podążał. O to, żebyś wziął wszystko, czego się nauczyłeś i czego uczysz się teraz i wchłonął to w siebie. Żebyś to zintegrował w sobie, naukę ze swoim ciałem, umysłem i duszą. Nie odrzucaj i nie pozostawiaj lekcji, które odebrałeś po drodze, bez weryfikacji, bez sprawdzenia. Bądź też lojalny wobec swoich marzeń i swojej duszy. Ty jesteś osobą, na którą zawsze czekałeś i to ty jesteś przewodnikiem stada. Nie skupiaj się na i nie zrzucaj wszystkiego też na swojego partnera, ponieważ ty również tworzysz tę dźwignię balansu i harmonii, tak?
W ogóle odwiedziny tego wilka to jest naprawdę pomyślny znak, który potwierdza, że w głębi duszy doskonale wiesz i postępujesz zgodnie ze swoim prawdziwym przeznaczeniem. Uspokój się, usiądź w bezruchu i poczuj, że twoje serce bije w harmonii z całym światem. Nie szukaj konfliktów, bądź mądrzejszy niż młodsi, mniej dojrzali członkowie twojego stada, twojej rodziny, tak? Dobra, zobaczmy jeszcze, jakie tutaj mamy. Intuicja jest bardzo ważna. No ty, Skorpionku, masz ją świetną. Determinacja jest też tutaj udziałem waszym, ogromna. Trochę jest frustracji, bo trochę próbujecie tutaj na siłę walec włożyć do otworu okrągłego, tak? Więc no właśnie, masz wiedzę, a przekształć ją teraz mądrze w to, żeby nie robić takich rzeczy i nie frustrować się niepotrzebnie i nic nie robić na siłę, bo to powoduje jakieś przeszkody, które psują ci po prostu tą cudowną aurę i energię, którą masz wokół. To budzi tylko niepokój, to budzi lęk, a przecież towarzyszy ci w tym miesiącu naprawdę dużo słodyczy, dużo takiego intuicyjnego, ciepłego działania, dużo ciepła, radości dziecka, które masz w sobie albo masz przy sobie. Więc nie walcz z całym światem tylko dlatego, że czegoś się boisz albo coś usilnie starasz się wprowadzać na własnych zasadach, ponieważ to może nie działać, tak? Daj też powietrze i szansę twojemu partnerowi, daj mu przestrzeń. Nie kłóć się, nie rzucaj słów na wiatr, nie, nie szukaj sporów, tak? I zwady, bo to do niczego nie prowadzi. Jesteś naprawdę w cudownych energiach, bądź w nich, wykorzystaj je, rozkokoś się w nich i nie, nie trać czasu i swojej energii na drobiazgi, które mogą ci zepsuć ten cudowny stan uniesienia, który w styczniu właśnie posiadasz, drogi Skorpionie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.